Cześć, z tej strony The Game, prosto ze świat gry kropka p l. Yy, czas na rozstrzygnięcie naszego konkursu, a w zasadzie losowania. Yy, zakręcimy teraz maszyną losującą, yy, która wyłoni yy, zwycięzców. Yy, przypominam, że pierwsza osoba, która zostanie wylosowana, będzie miała prawo wybrać sobie jedną z nagród yy, przedstawionych na ekranie. Yy, także było warto, naprawdę według mnie gry są bardzo ciekawe, koszulka, koszulki, bo są dwie koszulki, koszulki też są niezłe, widziałem, ale niestety na mnie były za duże, także poleciały yy, na konkurs. I tak, yy, szczęśliwcem okazał się użytkownik o nazwie. Bardzo serdecznie gratulujemy. Pozostało nam teraz wyłonić dwóch kolejnych zwycięzców. Drugą nagrodę otrzymuje użytkownik o nazwie. Serdecznie gratulujemy. Natomiast trzecim wylosowanym użytkownikiem jest... Serdecznie gratulujemy. Ze zwycięzcami skontaktujemy się w najbliższym czasie. Na pewno będzie to bardzo krótki czas. Także śledźcie swoje mm, konta pocztowe. Chciałbym jeszcze dodać, że na naszym kanale teraz y, pojawi się w przeciągu tygodnia recenzja Battlefielda cztery, y, Call of Duty Ghost y, i mm, prawdopodobnie jeszcze się pojawi symulator prac leśnych, jakiś materiał wideo związany z tą grą. Y, czy coś jeszcze? Nie wiem, nie chciałbym tutaj nic zdradzać, nie chciałbym tutaj nikogo kłamać. Wydaje mi się, że tak, ale naprawdę za nic nie ręczę. Na pewno w niedzielę wystartuje konkurs. Jakiś nieco mniejszy, ale, ale zawsze to konkurs. Także śledźcie nasze poczynania na kanale. Tymczasem ja się z wami żegnam. Życzę wam wszystkiego dobrego, gratuluję jeszcze raz zwycięzcom. No i pozdrawiam serdecznie.